Cześć, jesteśmy w wyjątkowym miejscu. To jest schronisko dla psiaków w Józefowie, a ze mną jest Ziggy. Ziggy, jak widzicie, lubi mieć taką czuprynę trochę w nieładzie, podobnie jak ja. I bardzo chciałabym, żeby Ziggy znalazł dom, bo jak widzicie, nie jest może najpiękniejszym psiakiem tutaj wizualnie, ale on naprawdę bardzo potrzebuje kogoś, kto da mu trochę serca i trochę ciepła. Ziggy ma zagwarantowane to, że jeżeli ktoś go weźmie, to pójdzie do spa i będzie miał zrobioną fryzurę, więc gwarantuję Wam, że będzie wyglądał lepiej niż ja dzisiaj, a jestem pewna, że da Wam dużo miłości, dużo ciepła, bo ten psiak naprawdę tego potrzebuje. Trochę nam zajęło to, żeby tutaj do nas wyszedł, ale jak widać wyszedł i chyba bardzo czeka na kogoś, kto da mu dom, więc proszę Was, jeżeli szukacie członka rodziny, który będzie ciepły, który da Wam miłość, to ja jestem przekonana, że Ziggy jest odpowiednim wyborem.